Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek dotyczący służby i darów. I zorientowałem się, że generalnie o darach już mówiłem przy okazji cyklu o Duchu Świętym, także chyba w te dary więcej wchodzić nie będę, żeby się nie powtarzać. Jak ktoś chce trochę o darach więcej się dowiedzieć, to zapraszam, żeby znalazł cykl o Duchu Świętym. Ja może go gdzieś tam zlinkuję też. Także o darach nie będzie. Natomiast chciałbym dzisiaj jeszcze zakończyć ten cykl o służbie i darach w domyśle. W sensie, no nie będę omawiać poszczególnych darów. Zakończeniem służby i tych zakończeń służby mamy kilka różnych w Biblii i zacznę może od Piotra. I to jest ciekawy w ogóle wątek, mianowicie jak patrzymy na Ewangelię Jana, 20 rozdział, to generalnie 20 rozdział się kończy 31 wersetem, 30. Te i wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze, te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. I w zasadzie wydaje się, że to jest koniec Ewangelii. No ale mam jeszcze 21 rozdział, który właśnie mówi o w zasadzie o tym, o dwóch rzeczach. Znaczy po pierwsze, jak apostołowie i Jezus spotykają się nad Morzem Tyberiadzkim. Tu się pojawiają również, daje im się rozpoznać, ale ta druga rzecz, taka no właśnie kończąca całość, to jest rozmowa Pana Jezusa z Piotrem, gdzie on trzy razy mówi: paść owieczki moje, ty wiesz, że mnie kochasz. No, to jest jakby inny temat. Natomiast jest tu ciekawy taki niuans pod koniec tej rozmowy Pana Jezusa z Piotrem, kiedy on mu mówi, czy mnie kochasz? Tak, kocham, paś owieczki moje, paś owieczki moje, paś owieczki moje. I jest komentarz taki do tego, 18 werset. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, sam się przepasywałeś i chodziłeś dokąd chciałeś. Lecz gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a kto inny cię przepasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. A to powiedział, dając znać, jaką śmiercią uwielbi Boga. I powiedziawszy to, rzekł do niego, pójdź za mną. No i ciekawe jest to, że właśnie w tych słowach jest jakby proroctwo odnośnie śmierci Piotra, w jaki sposób on uwielbi Boga, zwróćcie uwagę, dając znać, jaką śmiercią uwielbi Boga. W ogóle ciekawy jest ten koncept tego, że można uwielbić Boga przez śmierć.
I myślę, że jest ciekawe na kilku różnych poziomach. Znaczy takim najprostszym, że to też jest moment naszego życia, kiedy możemy uwielbić Boga. Tak jak Jezus uwielbił Boga przez posłuszeństwo Boga Ojca swoje i przez wypełnienie woli. To jest też bardzo ciekawy wątek, że właśnie jest taki fragment, gdzie Pan Jezus spojrzał i powiedział, że już wszystko się... To jest też w Ewangelii Jana, 19 rozdział, 28 werset. Potem Jezus, wiedząc, że się już wszystko wykonało, aby się wypełniło Pismo, powiedział: pragnę. Bardzo ciekawe słowa, bo jakby one pokazują, co jest priorytetem. Priorytetem Pana Jezusa jest, żeby wypełniło się wszystko, co też skądinąd pokazuje, że jego troską jakąś taką główną w umieraniu to nie była jakby, nie wiem, ułatwienie sobie życia, ułatwienie sobie tego momentu. Oczywiście modlił się w pewnym momencie o tym wcześniej, żeby ten kielich go minął, ale kiedy już to wszystko się wydarza, to popatrzcie, że on cały czas myśli nad tym, żeby się wszystkie proroctwa spełniły, żeby wszystko, co o czym Pismo mówiło, żeby się spełniło, żeby to wszystko się zrealizowało i dopiero wtedy jakby jest ta przestrzeń dla niego i powiedział: pragnę. Ja myślę sobie, że to jest w ogóle strasznie taki, no można powiedzieć, moment uczący nas tego, jakie nasze priorytety w życiu powinny być. Że właśnie chodzi o wolę Bożą, dopiero potem o nas. My zazwyczaj to gdzieś tam no, próbujemy trochę na odwrót chyba w większości wypadków przedstawić. No niech się dzieje nasza wola, przy okazji niech się Twoja, Panie Boże, wypełni. Nie mówię, że zawsze, ale są takie chwile trudne, kiedy wolimy albo takie, na których nam zależy. Natomiast tu w 18 wersecie Pan Jezus prorokuje, że kto inny cię przepasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. Innymi słowy, no, będzie to śmierć męczeńska, będzie to śmierć, kiedy ktoś zwiąże apostoła Piotra i poprowadzi dokąd on nie chce, domyślę na śmierć. I ciekawy jest w ogóle kontekst tego 21 rozdziału. Gdzieś kiedyś czytałem taki komentarz i no, przekonał mnie, że właśnie ten 21 rozdział się pojawił dlatego, że apostoł Jan dowiedział się o śmierci Piotra i dlatego on dopisuje ten 21 rozdział, żeby jakby pokazać no, tym bezpośrednim swoim odbiorcom, że to wszystko było zapowiedziane, że tak się miało wydarzyć, że Jezus o tym wie, że to jest, tutaj nic się jakby nie wymyka Bożemu planowi i że właśnie on w taki sposób miał uwielbić Boga i że Pan Jezus o tym wiedział, że tak się to miało wydarzyć.
I myślę sobie, kiedy właśnie o takich różnych trudnych momentach w naszym życiu gdzieś no, myślę, w ogóle myślę o tym, jak to bywa z chrześcijanami. No my powiedzmy gdzieś tam w Europie Wschodniej mieliśmy jakiś moment męczeństwa, kiedy komuna nas prześladowała. Zresztą różnie to bywa z tym męczeństwem. No, nie, część z nas, powiedzmy, gdzieś pamiętam rozmowy takie z ludźmi, którzy pamiętają te czasy, że oczywiście bracia szli do więzienia, nie wiedzieli na jak długo, że jakiś tam brat zawsze miał przygotowane kanapki przez żonę na wszelki wypadek, gdyby się okazało, że go wezmą. Ale generalnie rzecz biorąc, jakby coś, czego nam chyba dzisiaj, mam wrażenie, coś, co nam umyka, to znaczy, że po prostu jakby chrześcijaństwo może się skończyć w taki sposób, jak skończyło się u Pana Jezusa i u Piotra. To znaczy może się skończyć tym, że po prostu uwielbimy Boga przez męczeńską śmierć. To jest coś, co się ciągle dzieje w Chinach, to jest coś, co się ciągle dzieje w krajach arabskich i to trochę tam tak brzmi egzotycznie. Natomiast myślę sobie, że nie powinniśmy oczekiwać, że to tylko jest plan Boży dla właśnie chrześcijan w tamtych miejscach, a plan dla nas to jest taki, żebyśmy sobie fajnie żyli do końca i mieli się dobrze. No nie, tak nie jest. To zresztą jeśli tak jest ze śmiercią, to też w jakiś sposób i rzutuje na nasze życie, że w naszym życiu również powinniśmy być gotowi na męczeństwo, również powinniśmy być gotowi na to, że jakoś płacimy za to swoje chrześcijaństwo. I mam wrażenie, że jest z tym problem. Na przykład, no nie wiem, no w Afryce jest problem, od razu mogę powiedzieć, nie? U nas też jest problem, że generalnie w Afryce ludzie się nawracają, dlatego że wierzą, że ten plan jest po prostu Boży, no, wygodniejszy, znaczy taki bardziej, można powiedzieć, no bardziej, że być chrześcijaninem warto, bo jest lepiej, bo jest lepiej. Oczywiście w jakimś sensie, można powiedzieć, nawet męczennikiem jest być lepiej, no ale to właśnie nie w tym sensie często i oni myślą, i myślę, że my też często nie w tym sensie myślimy o chrześcijaństwie, że jest lepiej być chrześcijaninem, że uwielbić Boga przez śmierć męczeńską jest lepiej. Chociaż jest lepiej. Chociaż jest lepiej. Także może zakończę taką myślą, że nasza służba czasami się właśnie kończy takim, może się zakończyć i że musimy to rozważyć, nawet kiedy się nawracamy, że ta nasza służba właśnie może się zakończyć czymś takim, może się zakończyć tym, że Bóg wybierze, żebyśmy byli przepasani i poszli w miejsce, do którego nie chcemy pójść. I na tym również polega chrześcijaństwo i mimo wszystko warto, bo ostatecznie czeka nas Królestwo Boże, bo ostatecznie czeka nas wieczność, bo ostatecznie jest to godne i chwalebne, żeby za Pana Jezusa oddać swoje życie, jakkolwiek by to się nie wydawało dziwne i obce.
Oswojmy się z tą myślą. Ta myśl jest myślą biblijną, ta myśl jest może wyzwaniem dla nas, ale to nie oznacza, że takim wyzwaniem, które możemy po prostu ominąć i zlekceważyć. Panie, daj nam pokorę, daj nam, Boże, też taką siłę jakąś i takie poddanie Tobie, Panie, żeby nie mieć takiego poczucia, że to nam się przydarzyć nie może, ale żebyśmy właśnie modląc się, bądź wola Twoja, wierzyli, że to również może być Twoją wolą w naszym życiu. Z Bogiem i do zobaczenia.